Cześć! W dzisiejszej Ewangelii otrzymujemy modlitwę chyba najbardziej znaną, Ojcze Nasz. I to, co mnie dzisiaj w niej uderzyło, gdy tak zaczęłam czytać jakby tekst zupełnie innymi oczyma, jakby wyswobadzając się z tego, że to jest tak bardzo już znane. I zobaczyłam, że właściwie to tylko jedno zdanie dotyczy tego, co my faktycznie, aktywnie robimy, co do nas należy tak na sto procent. Przebaczanie innym. Wszystko inne to jest przywoływanie tego, żeby Jego wola się stała, żeby Jego królestwo przyszło. A to zależy od nas. I wydawałoby się, no dobra, no to gdzie tu problem? Przebaczę. I wydaje mi się, że w takim jednorazowym przebaczeniu to to chyba nie jest taki duży problem. Chyba największy jest to, że żyjąc konsekwencjami tego, co inni nam wyrządzili, musimy to słowo wypowiadać czasami codziennie, czasami wiele razy dziennie. I to czyni właściwie naszą modlitwę. Dlaczego to takie ważne? Bo chyba Jezus wie, że bez tego, że nam przebaczą i że my przebaczymy, po prostu nie jesteśmy w stanie iść dalej i się rozwijać. Tak to myślę. A ty? Gdzie uważasz, że jest największa trudność w tym przebaczaniu? Podziel się. Cześć.